Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj z pokoju mojej córki Faustynki. Korzystam z jej gościnności, bo pada deszcz. A od tego deszczu podnosi się poziom wody w naszej rzece. Jest jej coraz więcej. Co za tym idzie, podnosi się też poziom wód gruntowych, a u nas wody gruntowe są bardzo blisko powierzchni ziemi, więc co to będzie? Czy nam się nie zawali dom? Nie wiem, czy jest jakieś ryzyko, jakieś niebezpieczeństwo. Myślę, że nie. Dzięki Bogu nie. Bo nasze domy tutaj, w naszej miejscowości, ale także na większości terenów w Holandii, budowane są na palach. Jest taka specjalna technologia budowy domów. Kiedy tutaj obok nas niedaleko budowano nowe domy, to obserwowaliśmy sobie te prace. W głąb ziemi wbijane są takie długie pale na głębokość, na której jest już stabilny grunt. Po to, żeby ten dom się nie ruszał, nie pływał, żeby się nie rozjeżdżały mu ściany, nie pękały mu te ściany. Także domy tutaj są w miarę bezpieczne, mam taką nadzieję. Więc ten deszczyk niech sobie pada, oby nie za dużo, ale mam nadzieję, że żadnej szkody nam nie przyniesie. Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii porównuje życie każdego z nas do takiego domu, który można zbudować albo na stabilnym gruncie, na skale, albo też na piasku. Posłuchajcie, na pewno znacie ten fragment Ewangelii. Nie każdy, kto mówi mi: Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom. I runął, a upadek jego był wielki.
Czyli popatrzcie, jest taka sytuacja. Są pokazane dwa domy. Jeden dom zbudowany na skale, na solidnej podstawie, a drugi dom zbudowany na piasku. Wyobraźmy sobie, że ten dom to jest życie każdego z nas. I jak to w życiu bywa, przychodzą wichry, przychodzą burze, przychodzą deszcze, wzbierają rzeki i ten dom jest jakby zewsząd atakowany różnymi przeciwnościami. Tak się dzieje w naszym życiu. Znamy to dobrze. Pojawiają się w naszym życiu jakieś problemy, mamy jakieś nieuporządkowane relacje z innymi ludźmi, jakieś okoliczności się wytwarzają w naszym życiu, które są nam przeciwne. Znamy to. Znamy to bardzo dobrze. I teraz dom, który jest utwierdzony na skale, on pomimo tych przeciwności dalej stoi stabilnie. Natomiast ten, który był zbudowany na piasku, po prostu się rozsypuje. Tak jak to czasem bywa tutaj w Holandii z niektórymi domami. Jeżeli te pale są wbite za płytko, to jest ryzyko, że te ściany tego domu będą pękać. I mieliśmy taką sytuację kilka lat temu, że tutaj chyba z 15 takich domów musieli Holendrzy rozebrać, bo właśnie były tak nieprawidłowo zbudowane. I teraz, moi drodzy, te przeciwności są czymś normalnym, tak? To jest coś, co jest wpisane w życie każdego z nas. Tego się nie da uniknąć. To jest jakieś prawo życia tutaj na tej ziemi, że są pewne sytuacje, które nas atakują, które sprawiają, że nie mamy jakiegoś tam spokoju, że jest nam trudniej, że musimy przejść przez jakieś problemy. To jest życie. Ale to, co jest takie bardzo ważne, żebyśmy sobie dzisiaj zdali z tego sprawę, to to, że my wybieramy grunt, na którym budujemy nasz dom. To jest taka podstawa, żeby przyjąć tą prawdę, że to ja decyduję o moim życiu. To ja wznoszę dom mojego życia. To ja wyznaczam miejsce, w którym ten dom ma powstać i cegiełka po cegiełce go buduję. I nie jest prawdą to, że moje życie zależy od innych ludzi, że moje życie zależy od wydarzeń, od okoliczności. Nie jest to prawdą. Moje życie jest w moich rękach. Naprawdę Pan Bóg dał mi życie jako dar i On złożył je w moje ręce. Oczywiście mogą być jakieś sytuacje, które mi utrudniają. Może być tak, że okoliczności zewnętrzne, że rodzina, w której się wychowałam, sposób, w jaki zostałam wychowana, że to wszystko mi utrudnia jakoś przejmowanie odpowiedzialności za moje życie. Ale w każdym przypadku ja mam naprawdę wpływ na to moje życie i w każdym przypadku, pomimo tych różnych trudności, mogę zdecydować się na wzięcie odpowiedzialności za moje życie. I teraz wybieram. Wybieram albo stabilny grunt, albo piasek. Słowo Boże mówi nam dzisiaj, że tym stabilnym gruntem, tą skałą, na której możemy budować taki pewny dom, jest Chrystus, jest Bóg, jest Jego Słowo. To jest taka stabilna skała. I drogi bracie, droga siostro, możesz pójść tą drogą, możesz uwierzyć Bogu i spróbować zacząć na Nim budować swoje życie. Możesz, ale nie musisz. To jest wolny wybór. Właśnie to jest Twój wybór, to jest ta wolność, którą mamy. Że my mamy życie w rękach swoich własnych. I ja mogę zaufać Bogu, jeżeli jestem osobą wierzącą, tak, poznałam Słowo Boże, mogę pójść w tą stronę, może trochę zaryzykować, ale tak naprawdę, kiedy zacznę czytać to Słowo, kiedy zacznę poznawać naukę Chrystusa, to ja widzę w tym tylko dobro. Tam nie ma nic, co jest przeciwko mnie, co jest przeciwko człowiekowi. Podstawowym prawem, które przekazuje nam Słowo Boże, jest prawo miłości. Prawo miłości. Mam kochać Boga całym sercem, całą duszą, całym swoim umysłem. Mam kochać bliźniego jak siebie samego. To jest podstawowe prawo. W tym się zawierają wszystkie przykazania. Czyż to nie jest prawo, które daje stabilność nam w życiu? Czy budowanie domu, swojego życia na miłości zapewni temu domowi stabilność? Stańcie w prawdzie i zastanówcie się, czy jest coś w miłości niedobrego. Czy miłość może coś rozwalić? Czy miłość może sprawić, że dom runie? Czy małżeństwo, w którym jest miłość, rozpadnie się? Czy relacja, w której jest miłość, w której jest przebaczenie, w której jest troska o drugiego, w której jest szanowanie potrzeb tego drugiego człowieka, wsłuchiwanie się w nie, próba odpowiadania na nie, zaspokajania tych potrzeb, czy taka relacja się może rozpaść? Raczej nie. Raczej nie ma takiej opcji. Więc myślę, że warto naprawdę budować swoje życie na Bogu, na Jego Słowie, bo to nie od mówienia Bogu: Panie, Panie, tak? Panie, Ty jesteś moim królem, Ty jesteś moim zbawicielem. To nie od tego wznosi się stabilny dom.
Tylko wtedy wznosimy stabilny dom, kiedy to słowo wprowadzamy w czyn. Tak? Pan Jezus mówi wyraźnie, nie każdy, kto mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, ale ten, kto wypełnia wolę mojego Ojca. A ta wola jest zawarta właśnie w Słowie Bożym. Wolą Ojca jest to, żebyśmy się miłowali. Jeśli wprowadzamy to słowo w czyn, to budujemy stabilne domy. Stabilne domy, stabilne przyjaźnie, stabilne małżeństwa, stabilne społeczeństwa. Gdzie nie ma miłości, jest grząsko. Gdzie nie ma szacunku, jest grząsko. Wszystko się może rozwalić, moi drodzy. Ale to się buduje stopniowo. Wiecie, żebyśmy teraz się nie porywali z motyką na słońce, bo dom się buduje stopniowo. Najpierw wybiera się fundament i później zaczyna się wznosić po kolei ściany, tak? Idzie się do góry, coraz wyżej. To się dzieje stopniowo. Dzisiaj w pierwszym czytaniu pokazane jest właśnie to, że my żyjemy w jakimś procesie, że nasze życie to jest proces, że to się nie dzieje od razu. Posłuchajcie. W ów dzień śpiewać będą tę pieśń w ziemi judzkiej. Miasto mamy potężne. On jako środek ocalenia umieścił mur i przedmurze. Otwórzcie bramy, niech wejdzie naród sprawiedliwy, dochowujący wierności. Jego charakter stateczny Ty kształtujesz w pokoju, w pokoju, bo Tobie zaufał. Zobaczcie, jego charakter stateczny Ty kształtujesz w pokoju. Ten charakter tego narodu wybranego, to, że on ufa Bogu, że jest sprawiedliwy, że dochowuje wierności, to się nie stało tak od razu. To był proces. Ten naród dawał się kształtować Bogu, bo zaufał Bogu i poddawał się tak jakby Jego obróbce. Dobrze będzie, jeśli także poddamy się takiemu procesowi, jeśli pozwolimy, by Bóg nas przemieniał, by Bóg ociosywał te nasze kamienie, tak, z których będziemy wznosić nasz dom, czy tam cegiełki, żeby one były równe, żeby one jedna do drugiej przystawały, żeby mógł z nich powstać stabilny dom. Także słuchajcie, fundament to jest fundament, ale jeszcze ważne jest to, żebyśmy zdawali sobie sprawę z tego, że musimy w czasie tej budowy poddawać się właśnie takiemu kształtowaniu.
przez Boga. I to Słowo będzie nas właśnie kształtować, to Słowo będzie nas prowadzić, to Słowo będzie pomagało nam zawracać z drogi niewłaściwej, a wybierać drogę tą taką zgodną z wolą Bożą. To Słowo będzie nas przeprowadzało przez ciemności w stronę światła, będzie nam wskazywało, gdzie to światło jest. To jest właśnie to kształtowanie tego charakteru, tego statecznego charakteru. Kochani, podsumowując, takie wydaje mi się najważniejsze sprawy, które wynikają tutaj z tego dzisiejszego słowa, to jest to, że powinniśmy wybrać solidny fundament pod nasze życie, że tym solidnym fundamentem, tym najpewniejszym fundamentem, tą skałą, na którą się możemy chronić i której nic nie jest w stanie rozwalić, jest Chrystus. I to budując na nim mamy pewność, że nasze domy się nie rozpadną. I kolejna rzecz to jest taka, że to każdy z nas odpowiada za swoje życie. To nie okoliczności, nie sytuacje, nie wydarzenia decydują o naszym życiu, ale to my decydujemy, to my wybieramy postawę wobec tych wydarzeń, wobec tych okoliczności, wobec sytuacji, które się w naszym życiu dzieją. To my decydujemy, czy my przebaczamy, to my decydujemy, czy my narzekamy, czy staramy się rozwiązać problem, to my decydujemy, czy trwamy w złości, czy rozwiązujemy konflikty, to my decydujemy. I w ten sposób poprzez te nasze wybory wznosimy dom naszego życia. I powinniśmy sobie zdać jeszcze sprawę z tego, że to nasze życie jest procesem i ono się zmienia i my się zmieniamy i nie od razu osiągamy cele. To się dzieje krok po kroczku. Ważne jest, żebyśmy trwali w zaufaniu do Boga, żebyśmy poddawali się temu kształtowaniu przez Niego, żebyśmy wierzyli, że każde wydarzenie, każda sytuacja może przyczynić się do naszego wzrostu, jeśli będziemy ją przeżywać razem z Bogiem. A więc, kochani, musimy zakasać rękawy i budować nasze domy, tak aby się nie rozwaliły, budować je z Chrystusem i na Chrystusie. I jeszcze na koniec mój wiersz. Jeszcze nie mam tytułu, ale później wymyślę i będzie na szorcie z tytułem razem. A teraz taki na surowo. Od samego wołania, Panie, Panie, moje życie ani drgnie.
Nie wybuduję stabilnego domu, gdy poprzestanę wyłącznie na słowach, marzeniach, choćby pięknem i pobożnością mieniły się. Nie wzniosę go także, kiedy dam sobie wmówić, że to okoliczności, wydarzenia, inni ludzie kują mój los. Stanie się to możliwe, gdy Twoje Słowo Boże wprowadzę w czyn i będę żyła jak wolny człowiek, który wybiera, decyduje. Na swoje życie ma realny wpływ. Każdy z nas ma realny wpływ na własne życie. Każdy jest kowalem własnego losu. Naprawdę. I kujmy ten nasz los razem z Bogiem i na Bogu. Trzymajcie się cieplutko, moi drodzy. Z Panem Bogiem. Pa!